Hej, dzisiaj pogadamy o czymś, co na pierwszy rzut oka może wydawać się trochę skomplikowane. Mowa zależna. Kojarzycie? Ale spokojnie, zaraz się okaże, że cała ta magia sprowadza się do zaledwie trzech prostych kroków. Serio.
No to wyobraźmy sobie taką sytuację. Kumpel rzuca na odchodne: zadzwonię do ciebie później. Proste, prawda? Jasny komunikat. Ale co jeśli chcemy teraz komuś o tym powiedzieć?
I dokładnie w tym momencie na scenę wchodzi ona, mowa zależna. To takie nasze narzędzie do, no, opowiadania historii. Zobaczmy, jak to w ogóle działa.
Okej, zacznijmy od absolutnych podstaw. Jaka jest właściwie różnica między cytowaniem kogoś słowo w słowo a opowiadaniem o tym, co powiedział?
Spójrzmy na to. Po lewej stronie mamy mowę niezależną, czyli po prostu cytat. Kropkę w kropkę to, co ktoś powiedział. Lubię czekoladę. A po prawej relacja. Już nie cytujemy, tylko opowiadamy, o co chodziło. Czyli powiedziała, że lubi czekoladę. Czujecie tę zmianę? To jest właśnie cała esencja mowy zależnej.
No dobra, żeby to wszystko ogarnąć, potrzebujemy tak naprawdę tylko trzech kluczy. Jak je złapiemy, to każda taka zamiana będzie, no, dziecinnie prosta. Gotowi? To jedziemy.
A oto i one. Nasza recepta na sukces. Krok pierwszy. Dodajemy czasownik wprowadzający. Krok drugi. Zmieniamy zaimek. I krok trzeci. Cofamy się w czasie. Tyle. A teraz weźmy na warsztat nasz przykład z czekoladą i zobaczmy, jak to działa.
Klucz numer 1. Czasowniki wprowadzające. Musimy jakoś zacząć naszą opowieść, prawda? Najczęściej na pomoc przychodzą nam say i tell. I co ważne, zwykle używamy ich w czasie przeszłym, czyli said i told. Na przykład, ona powiedziała. I tu jest mały, ale super ważny haczyk. Jaka jest różnica między say a tell? Say jest prosto. Robert coś tam powiedział. Koniec. Ale tell, cóż, tell potrzebuje odbiorcy. Zawsze mówimy komuś. She told me. She told him. Nie można po prostu she told.
Okej, klucz drugi. Zmiana perspektywy. To jest totalnie logiczne. Skoro to ja opowiadam o tym, co powiedziała jakaś dziewczyna, to jej ja musi stać się moim ona. Proste, prawda? Ja lubię czekoladę zamienia się w powiedziała, że ona lubi czekoladę.
No i dochodzimy do klucza numer 3. Prawdziwa gwiazda wieczoru. Cofanie czasu, czyli tak zwany backshift. Wiem, wiem, to może brzmieć groźnie, ale obiecuję, to tylko z pozoru jest skomplikowane. W rzeczywistości to bardzo schematyczne. Generalna zasada jest mega prosta. Robimy jeden krok w przeszłość. Zawsze, jakbyśmy cofali wskazówki gramatycznego zegara. Present simple, bach, jeden krok w tył i mamy past simple. Present continuous to samo, krok w tył do past continuous i tak dalej. To naprawdę działa jak automat.
Dobra, koniec teorii, zobaczmy to na żywym przykładzie. Mamy zdanie w present continuous.
I co się dzieje? Am doing robi ten nasz umówiony krok w tył i ląduje w past continuous jako was doing. Dokładnie tak, jak mówiła tabela. Widzicie? Działa.
Okej, to jeszcze jeden, dla pewności. Teraz na warsztat bierzemy present perfect. Ktoś mówi: skończyłem pracę domową. Jak myślicie, co się z tym stanie?
No i dokładnie, znowu jeden krok w tył. Have finished zamienia się w had finished. Kiedy już się załapie ten schemat, to reszta idzie z górki.
A teraz mam dla was dobrą wiadomość, a w zasadzie dwie. Są takie małe gratisy od gramatyki. Pierwszy, will zawsze zamienia się w would. Po prostu. A drugi, czas past perfect. To jest już ściana. Dalej w przeszłość się nie da, więc nic z nim nie robimy. Zostaje taki sam. To się nazywa ułatwienie.
Oczywiście, jak to w angielskim bywa, nie byłoby zabawy bez wyjątku od reguły. Jest jedna sytuacja, kiedy tego kroku w tył nie robimy.
Chodzi o sytuację, kiedy to, co ktoś powiedział, jest nadal prawdą. To jakaś prawda ogólna, fakt albo coś, co się po prostu nie zmieniło. Spójrzmy na przykłady. Ktoś mówi, że uwielbiał jakiś film, kiedy go oglądał. No jasne, cofamy czas, bo już go nie ogląda. Ale jeśli powie: kocham moich rodziców, no to raczej nadal ich kocha, prawda? To jest fakt trwający. I wtedy możemy zostawić czas teraźniejszy. Dobra, to co? Złóżmy to wszystko w całość. Małe, szybkie podsumowanie naszego niezbędnika do mowy zależnej.
A więc tak. Po pierwsze, dodajemy czasownik typu said albo told me. Po drugie, zmieniamy perspektywę, czyli ja na on lub ona. Po trzecie, robimy ten słynny krok w przeszłość z czasem gramatycznym. I na koniec wisienka na torcie. Pamiętamy o wyjątku dla prawd, które są wciąż aktualne. I to w zasadzie tyle. Cała filozofia.
I nagle mowa zależna przestaje być jakimś gramatycznym potworem, a staje się po prostu sposobem na opowiadanie historii. Super przydatnym narzędziem. No to co? Czyja historia pójdzie na pierwszy ogień?